Dzień dobry Państwu, nazywam się Zdzisław Domiszewski i znajdujemy się w Laboratorium Analiz Fizyko-Chemicznych. W laboratorium tym zajmujemy się analizą żywności, ale nie tylko. Tutaj znajduje się zestaw do homogenizacji. Dzięki temu zestawowi możemy rozdrabniać próbkę i automatycznie, tak jak teraz ma to miejsce, ekstrahujemy lipidy metodą Bligha-Dyera za pomocą rozpuszczalnika chloroformu i metanolu. Obok znajduje się zestaw do pomiaru pH. pH jest takim bardzo dobrym wyznacznikiem jakości, ponieważ za pomocą takiej prostej metody możemy oznaczyć jakość na przykład soków czy innych produktów. Tutaj znajduje się zestaw wagosuszarek. Dzięki nim możemy w szybki sposób wyznaczyć zarówno zawartość wody oraz suchej masy. Są to podstawowe parametry również jakościowe żywności. Obok znajduje się suszarka, która służy do wysuszenia szkła. W niej również można podsuszyć różne surowce czy gotowe produkty. Obok znajdują się cieplarki. Możemy tutaj zastosować różne temperatury w dość szerokim zakresie, od około 20-30 stopni do nawet około 80. W dalszej części w laboratorium znajduje się szkło. Studenci sami pobierają szkło do wykonywania różnych analiz fizykochemicznych. Jak widać, jest to zarówno szkło miarowe, jak i powszechnego użytku. Obok na przykład znajdują się cylindry, które są bardzo często wykorzystywane. Tutaj natomiast znajduje się wirówka, dzięki której możemy odwirować pewne frakcje, które nas najbardziej interesują. Czyli w zależności od obrotów możemy lepiej lub gorzej rozdzielić mieszaniny, na których nam najbardziej zależy. Tutaj widzimy właśnie panią dyplomantkę, która oznacza kwasowość w przypadku soku. Bardzo prostą metodą może oznaczyć jakość takiego soku.
ponieważ właśnie kwasowość jest jednym z głównych wyznaczników jakości.
Dzień dobry, nazywam się Monika Sterczyńska, jestem doktorem inżynierem w Katedrze Procesów i Urządzeń Przemysłu Spożywczego. W pracowni tej wykonujemy analizy chemiczne żywności, składników odżywczych, między innymi też laboratoria analizy i oceny jakości żywności. Tutaj Państwo widzą miareczkowanie i wcześniej destylację. Są to końcowe etapy analizowania białek, czyli jeden z głównych składników odżywczych naszych produktów spożywczych. Następnie studenci mogą realizować swoje prace dyplomowe, używając odczynników stężonych, które musimy dodawać pod dygestoriami, które są wyremontowane. Tutaj mają Państwo mineralizację na mokro, w której analizujemy, mineralizujemy produkty spożywcze zawierające białko powyżej 4%. Mogę Państwu przedstawić, jak są zmineralizowane próbki. Także one tutaj pod wpływem bardzo wysokiej temperatury z kwasami mineralizują się w tego typu aparaturze. Następnie możemy w naszej pracowni przeprowadzać mineralizację na sucho, popiołu w mące, a także tutaj dokonywać analizy tłuszczu przy pomocy zestawu Soxhleta. Nasze laboratorium dysponuje również wirówką Gerbera. To jest jeden z ostatnich etapów, tym razem oznaczania tłuszczu w próbkach żywności, a także tutaj specjalistycznymi łaźniami wodnymi, również z możliwością wytrząsania próbek, jeżeli analiza tego wymaga.
Nazywam się Małgorzata Smuga-Kogut. Jesteśmy w pracowni biotechnologicznej Katedry Agrobiotechnologii. Tutaj na stanowisku widzimy spirulinę, hodowlę cyjanobakterii mikroalg dla studentów technologii żywności i energetyki. W zasadzie cyjanobakterie, czyli te, które tutaj widzimy, spirulina, to jest żywność, którą zaliczamy do kategorii superfoods ze względu na to, że ma bardzo dobre właściwości odżywcze i prozdrowotne. Bardzo dużo białka, 3 razy więcej niż w mięsie. Wszystkie składniki mineralne, w tym głównie magnez, wapń, czyli porównując, jedna łyżka takiej świeżej, żywej spiruliny co w codziennej diecie zastępuje 3 kg owoców i warzyw, 100 gram halibuta i jedną szklankę mleka. Końcowa wersja tego produktu wygląda właśnie tak, czyli jest to taki proszek. Zielony proszek, który można dodać do koktajli, można dodać jako barwnik do lodów, ale również też jako zamiennik czy dodatkowa porcja białka w codziennej diecie.
Zaproszę teraz Państwa do pracowni analizy fizycznej żywności, gdzie dysponujemy aparaturą, która umożliwia nam badanie właściwości fizycznych produktów spożywczych, półproduktów, a także odpadów z przemysłu spożywczego bądź też prób wytworzonych na drodze laboratoryjnej. Jednym z głównych aparatury, tutaj to co Państwo widzą, mamy reometr, wiskotester, na którym badamy właściwości reologiczne produktów spożywczych, takich jak współczynnik lepkości dynamicznej czy tiksotropię. Następnie możemy przeanalizować napięcie powierzchniowe przy pomocy tutaj pierścienia platynowego, napięcie powierzchniowe różnych substancji wykorzystywanych w przemyśle spożywczym, a także napięcie tutaj, zwilżalność powierzchni, wykorzystując goniometr, tutaj jedna z najnowszych aparatur dostępnych na rynku. W naszej pracowni możemy również przeprowadzić analizę profilu tekstury na teksturometrze. Możemy przeanalizować takie parametry jak żójność, sprężystość, twardość danego produktu spożywczego. I tutaj wykorzystując te pomiary, wyniki tych pomiarów razem z analizą sensoryczną czy oceną organoleptyczną produktów można zrobić profil produktu spożywczego.
Znajdujemy się w pracowni spektroskopii. Tutaj głównie pracujemy na urządzeniu, które nazywa się spektrofotometr. Wykorzystuje on zjawisko absorbancji właśnie do mierzenia i na podstawie określonej wartości absorbancji przy długości fali wyznaczamy zawartość określonych związków. Możemy oznaczać na przykład poziom utlenienia lipidów, czyli jak kupujemy olej, możemy sprawdzić, czy on jest świeży, czy nie. W środku znajduje się kuweta z badaną próbką. Po przejściu wiązki światła na wyświetlaczu ukazuje nam się określona wartość absorbancji.
Drodzy Państwo, znajdujemy się w pracowni analizy sensorycznej i oceny organoleptycznej produktów spożywczych. Pracownia konstrukcyjnie jest zrealizowana według obowiązujących norm międzynarodowych. Przeprowadzane w niej są analizy sensoryczne produktów spożywczych, zarówno próbek przemysłowych, jak i wytworzonych na drodze laboratoryjnej.